Jak wprowadzić remanent w Rachmistrzu i Rewizorze nexo, nexo PRO? W celu wprowadzenia do programu remanentu przejdź do modułu Księgi Pomocnicze Remanenty. Następnie rozwiń górne menu Dodaj i wybierz opcję Remanent. Określ datę tworzenia spisu. Jeżeli wprowadzasz remanent początkowy na początek okresu obrachunkowego, remanent może zostać utworzony w oparciu o remanent końcowy poprzedniego okresu obrachunkowego. W tym celu należy zaznaczyć opcję na podstawie poprzedniego okresu. Remanent może zostać wyliczony automatycznie na podstawie stanów magazynowych odczytanych z subiekta nexo bądź nexo PRO w przypadku pracy programu handlowego i księgowego na jednej bazie danych. W przypadku, gdy program księgowy pracuje samodzielnie, remanent należy wprowadzić ręcznie. Program ułatwia ten proces, pozwalając automatycznie uwzględnić w remanencie majątek firmy w postaci środków trwałych i wyposażenia. Zaznacz według uznania stosowne opcje i kliknij przycisk OK. Wyświetlony zostanie formularz remanentu. Pole Opis wypełniane jest automatycznie przez program na podstawie dokonanych wcześniej ustawień. Jeżeli zachodzi taka potrzeba, treść opisu możesz zmienić. Wprowadź do dokumentu poszczególne pozycje. Uzupełnianie danych musisz rozpocząć od określenia typu pozycji. Wskaż, czy pozycja będzie dotyczyć towaru, środka trwałego czy wyposażenia. Na koniec upewnij się, że ustawiona jest właściwa data. Data ta ostatecznie zadecyduje, czy program potraktuje zapis jako remanent początkowy czy końcowy w okresie. Kliknij Zapisz, aby wprowadzić remanent do systemu.